Waciaki są naprawdę stylowe. Myślę, że z powodzeniem mogłyby zastąpić y, stroje eleganckie podczas egzaminów. I przypomnę, że ten pojedynek, który wzbudza takie zainteresowanie, będzie prowadzony pomiędzy reprezentacją Zygzaka Dwójki i Pryzmy. Do trzech, trzech, <clears throat> trzech położeń na macie będzie polegała ta konkurencja.
Mały, chodź, profilowe, mały!
Zdjęcia dla prasy, zdjęcia na Facebooka, zdjęcia dla babci i rozpoczynamy konkurencję. Sędzia szybko się usunął. jeden zero dla Pryzmy. Zacięta walka, naprawdę. Chłopaki naprawdę nie chcą się puścić. Gdzieś tam skarpetka, skarpetka.
Mały, patrz, mały.
Ważne, żeby nie zgubić. Myślę, że się jeszcze przyda. I ta, ten właśnie bez punktu było.
Jak jeszcze raz?
dwa zero dla Pryzmy. I czy to będzie ostatnie podejście? Przypomnę, że gramy do trzech położeń, trzech wypchnięć.
Nie daj się! Koniec!
I koniec. Mamy trzy zero dla Pryzmy. I teraz